Skończył pakować swoje rzeczy chwilę po południu. Samochód był wyładowany głównie książkami i ubraniami. Darował sobie zabieranie sprzętów elektronicznych czy sportowych. Niech jego były przyjaciel zrobi z tego lepszy użytek. Henry, z którym pracował od piętnastu lat, też lubił jeździć na nartach i trenowali kiedyś razem kolarstwo. Miał nadzieję, że jego narty i rower nie pójdą na śmietnik. Były trochę zakurzone, ale nadal nadawały się do użytku. I tak spędzał tyle czasu w klinice, że praktycznie zapomniał, co to urlop. Usiadł na bujanym fotelu na tarasie. Zjadł ostatni kawałek pizzy i napił się Pepsi. Był piękny, słoneczny dzień. Dzieciak sąsiadów biegały po podwórku, rzucając frisbee. Staruszka z naprzeciwka wyprowadzała właśnie na spacer swojego psa. Pomachał jej ręką, a ona skinęła mu głową. Lubił to osiedle i żal mu było, że będzie musiał się stąd wyprowadzić. Godzinę temu pożegnał się z sąsiadami. Pan Roberts namówił go nawet na szklaneczkę whisky. No, doktorze, był pan zdecydowanie najmniej problemowym z moich sąsiadów, powiedział, rozlewając alkohol do szklanek. Jego znajomy z drugiego końca stanu dzwonił dziś rano z potwierdzeniem, że dyrektor szpitala już przygotował dla niego wszystkie papiery. Zmieniał swoje życie, otoczenie, pracę. Na wczorajszej ekspresowej rozprawie rozwodowej oszczędził żonie odtwarzanie materiałów, które nagrał prywatny detektyw. Oszczędził sobie żenującej szarpaniny o podział majątku. Zostawił żonie wszystko, zabrał tylko samochód i swoje rzeczy. Nie ruszył nawet ich ślubnego zdjęcia, które nadal stało na szafce nocnej. Swoją drogą zastanawiał się wczoraj, czy odwraca je od ściany, kiedy pieprzyła się z jego najlepszym przyjacielem w ich małżeńskim łóżku. O całej sprawie dowiedział się kilka tygodni temu, w zasadzie przypadkiem. Traf chciał, że jego dobry kumpel złapał gumę na parkingu, a lewarek zostawił w warsztacie. Szukał na parkingu kogoś, żeby pożyczyć narzędzie. Alice była na tyle bezczelna, że przyprawiła mu rogi w jego własnym samochodzie, kiedy on był w klinice.
Nie znała Hanka, a ten też nic nie dał po sobie poznać. Znał natomiast doskonale samochód Stevena. Naprawiał go parę razy. Grzecznie przeprosił, wycofał się i zaraz potem zadzwonił do niego. Ja bym ją zajebał, stary, jak Boga kocham, mówił wczoraj, kiedy pili u niego piwo. Siedzieli przed garażem. Steki skwierczały na grillu, a między ich krzesłami stało wiaderko wypełnione lodem i butelkami Budweisera. Nadchodziła noc. Słońce już chowało się za horyzontem, a w trawie zaczynały ćwierkać pierwsze cykady. Hank był mechanikiem samochodowym, znali się od podstawówki. Kiedy Steven poszedł na medycynę, a jego przyjaciel otworzył własny warsztat, myśleli, że ich drogi się rozeszły. Niemniej przynajmniej raz w miesiącu znajdowali trochę czasu, żeby napić się piwa i pogawędzić o starych czasach. Nie mogę, składałem przysięgę Hipokratesa. Zażartował Steven i zaśmiali się smutno. Chociaż podobno zemsta smakuje najlepiej na zimno. Ale ja bym chyba nie mógł. Po prostu wiesz, łeb mi urwał. Zgniótł puszkę po piwie. Hank od kilku lat był szczęśliwie żonaty z uroczą, rudą i piegowatą Irlandką. I chociaż często narzekał na jej temperament, to wiadomo było, że nie pozwoliłby, żeby choć włos spadł jej z głowy. Steven miał tak samo z Alice, jeszcze kilka tygodni temu. Kiedy wyjeżdżasz, brachu? Ach, jutro po południu. Muszę się tylko spakować. Praca zaklepana? Skinął głową. Wpadnij kiedyś na stare śmieci, wiesz, na piwo i żeberka z grilla. Masz to jak w banku, stary. Przez chwilę milczeli. Serio, wszystko jej zostawiasz? Tak. Ja cię naprawdę nie rozumiem. Ja na twoim miejscu, obyś nigdy nie był na moim miejscu. Przerwał mu Steven i wypił łyk piwa. Proponuję zmienić temat. Obydwaj uznali to za znakomity pomysł. Wrzucił podróżną torbę na siedzenie pasażera. Na stole w kuchni zostawił żonie akt własności domu i wszystkie dokumenty ze sprawy rozwodowej. Zamknął drzwi na klucz i ruchem ręki przywołał jedenastoletniego dzieciaka sąsiadów, który zmęczony graniem w frisbee siedział na trawniku z puszką coli. Dzieciak przebiegł przez ulicę i podszedł do samochodu.
Co tam, doktorku?
Spytał, naśladując królika Bugsa.
Jadę, Joel, i mam dwie prośby. Malec zmienił się w słuch. Tu masz pięćdziesiąt dolców. Skoś trawnik od czasu do czasu, tak jak zawsze. A te klucze oddaj pani Ellis, jak wróci z pracy dzisiaj wieczorem. Może być nie w humorze, ale nie przejmuj się. Malec rozradowany schował banknot do kieszeni.
Słowo skauta.
Zasalutował.
Szkoda, że pan jedzie, doktorku.
Ach, takie życie, Joel. Teraz będę doktorkiem w innym szpitalu.
Powodzenia!
Malec przybił mu piątkę i wrócił na swoje podwórko. Ostatni raz spojrzał na dom, w którym mieszkał przez ostatnie siedem lat, a potem wsiadł do samochodu. Zrobił głęboki oddech, włączył odtwarzacz. A C D C, Highway to Hell. Uśmiechnął się sam do siebie. Nacisnął play. Zabębnił palcami na kierownicy. Potem wybrał numer Alice. Odebrała po trzecim sygnale. Tak? Ucięła krótko. Od czasu, kiedy wiedziała, że on wie, nie odzywała się do niego praktycznie wcale. Klucze ma Joel, papiery są na stole. Okej. Hank może zatrzymać moje graty, nie biorę ich. Milczała. A, jeszcze jedno. Pamiętasz, jak miałeś migrenę dzień wcześniej, zanim powiedziałem ci, że wiem i że występuję o rozwód? Cisza. Chciałaś zastrzyk przeciwbólowy, pamiętasz? Uśmiechał się szeroko. Wyjechał na ulicę i pomachał Joelowi. Malec klepnął się w kieszeń, gdzie schował pięćdziesiąt baksów i uniósł w górę kciuk. Steve, co? Wykrztusiła po dłuższej chwili, prawie szeptem. No, W Z W i parę innych. Zawiesił głos. Plus H I V. Baw się dobrze. Rozłączył się i dodał gazu.